Kwadrans z ziołami, odcinek 11.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu, w którym opowiemy o wiosennych nowalijkach. Są to typowo zioła, które zbieramy teraz, wczesną wiosną i w ogóle wiosną. Takie, które właśnie wypuszczają swoje listki, mają najwięcej właściwości, najwięcej witamin, minerałów, mikroelementów i oczywiście są najsmaczniejsze. Dlatego, że zbieramy je po to, żeby od razu trafiły na talerz. Sylwia, jak myślisz, jakie są twoje takie ulubione ziółka, które teraz zbierasz na talerz?
Oj, przede wszystkim podagrycznik to jest number one, że tak powiem, pokrzywa młoda, listki mniszka też zbieram, ale właśnie podagrycznik taki jest mój ulubiony, najbardziej uniwersalny, bo można bardzo dużo rzeczy kulinarnie z niego przygotować, czy to pesto, czy to do makaronu, czy do sałatki, czy po prostu zjeść sobie na surowo, na kanapkę zamiast rukoli. Więc jest przepyszny i to jest roślina, którą najczęściej wczesną wiosną zbieram.
Tak, dokładnie. I dlatego też chyba podagrycznikowi poświęcimy głównie dzisiaj swój odcinek. Ale zanim zaczniemy jeszcze go omawiać, to właśnie też chciałam potwierdzić to, co Sylwia mówi. I ja tak naprawdę nie jestem <laughs> mistrzem kulinarnym i nie lubię za bardzo gotować, ale kiedy nadchodzi ten czas właśnie takich nowalijek, takiej wiosny, no to bardzo lubię przyrządzać sałatki, surówki właśnie z tego zielska takiego. Bardzo często jak po prostu plewię ogródek, to od razu <laughs> to, co tam się znajdzie.
Wrzucasz do koszyka.
Tak, to wkładam to, co lepsze do koszyka i potem wracam z tego plewienia i przyrządzam surówkę, koniecznie z octem domowym swojej roboty, do tego jakiś pomidorek, jakieś prażone orzechy i jest fajna, zdrowa surówka.
<laughs>
No dobra, to w takim razie o podagryczniku. Przede wszystkim jest to roślina z rodziny selerowatych, a te selerowate to są dosyć trudne roślinki, jeżeli chodzi o rozpoznawanie. Dlatego, że łatwo się tutaj pomylić.
No właśnie, a powiedz, jakie są różnice i z czym można pomylić podagrycznik?
Podagrycznik najczęściej mylimy z dzięglem leśnym.
Ale jak się okazuje, dzięgiel też jest jadalny, więc to jest pół biedy, jak <laughs> pomylicie podagrycznik z tym dzięglem, bo po prostu będzie dużo silniejszy w smaku, ma taki właśnie korzenny smak i tutaj nie otrujecie się. Natomiast możecie pomylić jeszcze podagrycznik z świeżąbkiem korzennym i tutaj już możemy zaryzykować, bo te świeżąbki, niektóre rodzaje właśnie są trujące i mogą nam przysporzyć niefajnych problemów. Jeszcze też z barszczem zwyczajnym. Barszcz jest bardzo popularny i znany. Kiedyś to takie pożywienie głodowe była po prostu zupa z barszczu gotowana, więc barszcz zwyczajny też nie będzie trujący. Ale wracając jeszcze do dzięgla, to tak naprawdę podagrycznik będzie miał inaczej, dzięgiel będzie miał takie czerwone paseczki. Podagrycznik nie ma ich. To jest jedna sprawa, a druga to taka trójkątna łodyga, która charakteryzuje podagrycznik. Dzięgiel nie będzie miał aż takiej trójkątnej łodygi. Nie wiem, jak to określić, jak to dobrze opisać. Sylwia, pomóż mi proszę.
No to myślę, że podagrycznik po prostu ma taką naprawdę charakterystyczną, trójkątną łodygę i po tym będzie można. Jeżeli macie wątpliwości, to po prostu nie zbierajcie albo sprawdźcie sobie w atlasie. To jest chyba najlepsze rozwiązanie. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, to jest właśnie najlepsza opcja, żeby sprawdzić w kilku miejscach i nie zrywać tego, czego się nie jest pewnym.
Tak, dokładnie. No to święta prawda, czyli atlas przede wszystkim i ewentualnie jakieś aplikacje do rozpoznawania roślin, a taka moja ulubiona to jest PlantNet i Flora Incognita. Nie, przepraszam, Flora Incognita jest na pierwszym miejscu, a jak mam naprawdę wątpliwości, to jeszcze w PlantNecie sprawdzam. No i w takich fajnych kieszonkowych różnych atlasach mam w pracy bardzo dużo takich atlasów i takich przewodników do rozpoznawania i wszystko tam naprawdę można w nich znaleźć. Mhm.
Okej, Dominika. Ja zbieram takie młode, błyszczące listki podagrycznika wtedy, kiedy one mają około tak 2 centymetrów. I nie wiem, czy to jest dobrze. Powiedz, czy to jest odpowiedni surowiec zielarski?
Tak, jak najbardziej. Dokładnie, idealnie tak. Zbieramy wtedy, kiedy są takie młode, małe Mają takie młodziutkie listeczki i to jest wtedy najlepszy surowiec zielarski, jeśli chodzi o podagrycznik, liście i łodygi. Zbierane oczywiście wczesną wiosną, od marca, potem aż tak naprawdę no aż przestaną nam smakować. <laughs> Będą takie twarde.
Tak. One są później takie łykowate, robią się takie gorzkawe wręcz, ale to tak najgorszy ich smak jest podczas kwitnienia, ale one są wtedy bardzo wysokie, duże już te liście i wtedy właśnie już ich nie zbieramy, ale wtedy kiedy są malutkie, to właśnie są pyszniutkie.
Tak.
<laughs>
Tak, dokładnie. No i podagrycznik to też jest taka zmora ogrodników, więc mimo że go wyplewimy, wydaje nam się, że wyplewimy, to i tak skłączy odrośnie, więc to też jest taki sposób na po prostu na jedzenie ciągłe <laughs> tego zioła, dlatego że zawsze listki będą nam odrastać i dzięki temu też zawsze będą młode. W ogóle jak je sobie zetniemy, no to one z powrotem odrosną. Jeżeli nie dopuścimy do tego, żeby właśnie one były wielkie, łykowate, to tak jak z pokrzywą, będzie ciągle teraz przez ten sezon wegetacyjny aż do zimy odrastał i mogą być pysznym właśnie składnikiem naszych obiadów.
Tak, często właśnie panie nienawidzą go, więc nasza propozycja to, żeby go pokochać, a nie znienawidzić <laughs> i nie plewić albo plewić tylko dlatego, żeby je spożywać, a nie wyrzucać.
Dokładnie, tak jest.
Okej, a jakie on ma substancje czynne, czyli co tak naprawdę on nam da, jakie on właściwości ma, jaki on ma wpływ na nasze ciało?
Tak, mówimy o tym podagryczniku, dlatego że jest to taki chyba najbardziej rozpoznawane zioło na podagrę, jak sama nazwa zresztą wskazuje, czyli na dnę moczanową, czyli też na te wszystkie reumatyczne sprawy, dlatego że w świetle najnowszych też badań, znaczy inaczej, dotychczasowych po prostu badań, najważniejszą grupą związków chemicznych występujących w podagryczniku są poliacetyleny i one właśnie mają te właściwości przeciwzapalne i przeciwdrobnoustrojowe. A te poliacetyleny są to substancje, które po prostu chronią roślinę przed wszelkimi grzybami, drobnoustrojami, więc one już same w sobie są takie konkretne. Druga istotna frakcja związków chemicznych w podagryczniku to są znowu olejki eteryczne, które zawierają mono i sekswiterpeny i to właśnie one odpowiadają za taki ten ciekawy smak podagrycznika. I co tutaj jeszcze? Polecamy dlatego tak bardzo jeść ten podagrycznik wszystkim osobom, które cierpią na podagrę, na bóle reumatyczne, też na wszelkie bóle stawów, pleców, czy nawet na bóle stóp. I jest to po prostu zioło, które oczyszcza krew i które oczyszcza też krew z kamieni, z kryształków kamieni moczanowych, rozpuszcza je pięknie i jest też bardzo częstym surowcem w gotowych lekach takich na podagrę. Także polecamy.
Dna moczanowa to jest teraz taka choroba, która jest w cudzysłowie dość popularna. Więc powiedz mi, Dominika, skąd ona się bierze? Jakie są przyczyny tej choroby?
Tak. Dna moczanowa, czyli też inaczej artretyzm. Ona tak naprawdę leży, przyczyny schorzenia leżą w nieprawidłowych mechanizmach przemiany materii. Więc jeżeli jemy dużo i źle jemy, tłusto, dużo słodyczy, alkoholu, no to narażamy się potem już w podeszłym wieku bardzo często właśnie na tą chorobę. I prowadzi to do odkładania się soli kwasu moczanowego w tkankach, które po prostu powodują te bóle, okropne bóle. Moja mama też cierpi na dnę moczanową i bardzo dużo osób właśnie, które się źle odżywiały, które prowadziły zły tryb życia, które nie dbały o siebie. Właśnie, to taka <laughs> chyba główna przyczyna, jeżeli chodzi o moją mamę, nie dbała o siebie. Więc to jest bardzo ważne, żeby teraz, kiedy jesteśmy młodzi, albo nawet kiedy już jesteśmy starsi i jesteśmy na przykład na emeryturze i mamy czas dla siebie, albo przynajmniej powinnyśmy znaleźć czas dla siebie, żeby zacząć się odpowiednio odżywiać, żeby odpowiednio o siebie zadbać, relaksować, nie stresować i doprowadzić po prostu to życie <laughs> szczęśliwie, żeby się od chorób imać. <laughs>
Ustrzec. <laughs> Czyli po prostu chodzi o stosowanie diety przeciwzapalnej, No i takie holistyczne podejście do życia, czyli zarówno leczenie głowy, ciała, jak i duszy, że tak powiem, tak?
Tak, dokładnie. Ładnie to powiedziałaś. Holistyczne podejście do życia, dokładnie. Dobra, a jeszcze powiem Wam co do podagrycznika, o takich ciekawostkach, bo to jak się okazało, to też tak jak barszcz zwyczajny, bardzo stara roślina i znana od dawna. I u nas spożycie tego podagrycznika wzrastało w okresach głodu. I stąd też nazwa taka ludowa to barszcznica, czyli podobnie do tego barszczu zwyczajnego, bo po prostu gotowano zupy z podagrycznika. Nadal zachęcamy do gotowania tych zup, bo też się bardzo, bardzo dobrze sprawdza. Ale na przykład w Niemczech podagrycznik nadal jest bardzo znany i zawsze był bardzo znany i zbiera się go na tak zwaną zieloną zupę. To jeżeli pojedziecie do Niemiec, to tam podagrycznik wszyscy znają jako po prostu roślinę, którą się jako warzywo zamienne ze szpinakiem. Także taka ciekawostka.
No dobrze, jak już uzbieramy sobie koszyk podagrycznika, to co my możemy z nim zrobić, żeby wyciągnąć te wszystkie drogocenne substancje?
Oprócz tych wszystkich super fajnych dań, jak pesto, jak zupa zielona, jak sałatki, to po prostu napar. Dlatego, że wszystkie surowce czynne przechodzą tutaj do wody po prostu, albo jeżeli już tak bardzo, bardzo chcecie mieć pewność, że w ogóle wszystko przejdzie z tego podagrycznika, co najlepsze, no to można sobie zrobić wyciąg etanolowy, czyli na wódce, na spirytusie. I też można zrobić ocet. Ocet z podagrycznika do picia, do sałatek. Bardzo, bardzo polecam, bo wtedy przez cały rok będziecie mieć ten podagrycznik na pewno.
A czy są zioła takie, które z podagrycznikiem na przykład działają synergistycznie, które możemy łączyć, które jakby jeszcze podkręcą działanie podagrycznika?
Tak, jak najbardziej. Jak już Wam się znudzi sam podagrycznik i picie tylko podagrycznika, no to oczywiście możecie do niego dodać sobie, zrobić mieszankę, napar i wrzucić tam też pokrzywę, skrzyp, poziewnik, przytulię czepną. To takie chyba 4 zioła krzemionkowe.
Krzemionka też jest nam potrzebna bardzo do oczyszczania, do odpowiedniej pracy kości. I naprawdę warto sobie wtedy połączyć z podagrycznikiem, czy nawet do sałatki to dodać. Też taką młodą przytulię, ona też jest, póki się jeszcze tak nie czepia, <laughs> to też jest dobra. Pokrzywę też, tylko Sylwia, jak zrobić, żeby ta pokrzywa nas nie kuła?
Nie da się tego zrobić. <laughs> Nie da się zrobić, chociaż jak się zbierze taki listek i się go od spodu pogłaszcze tak delikatnie, to on te jakby gruczoły takie, które parzą, one przestają parzyć i nawet można wtedy zjeść pokrzywę na surowo. Nie wiem, czy próbowałaś kiedyś. Ja próbowałam właśnie i to jest no takie, można powiedzieć, ja się bałam, tak, adrenalina jest jak nie wiem, bo czy wystarczająco pogłaskałam tą <laughs> pokrzywę, żeby ona właśnie przestała mnie parzyć.
Jest adrenalina.
Ale tak, ale jak się ją pogłaszcza od spodu, to ona nie parzy i to jest właśnie taka fajna ciekawostka i muko. Teraz z kolei każdy listek głaskać, żeby nie poparzyło, <laughs> no to jest trochę pracochłonne, więc jeżeli nie mamy na tyle czasu, żeby głaskać każdy listek, to po prostu trzeba ubrać <laughs> rękawiczki i zbierać w rękawiczkach.
Tak. A ja ostatnio właśnie jak plewiłam, to zrobiłam tak, że te młode listki pokrzywy nazbierałam, no i te wszystkie nowaliki do sałatki, takie chwastowe. No i właśnie po prostu zostawiłam to chyba na 2 godziny, bo zanim nazbierałam, zanim zrobiłam sałatkę i tak dalej. Przepłukałam pod wodą. Ja nigdy nie płukam, nie myję ziół, a tutaj no do sałatki jednak, do surówki tak, bo nie chciałam, żeby mieć ten taki piasek w zębach i w ogóle. No i ta pokrzywa w ogóle nie parzy. W ogóle wtedy nie parzy, bo pewnie dałam jej czas. Woda też swoje zrobiła.
Mhm.
I ten kwas mrówkowy cały się ulotnił. Także myślę, że to też jest sposób, dajcie jej troszeczkę czasu, to wtedy was nie pokuje w ustach, jak będziecie ją jeść w sałatkach. No oczywiście jak ją sparzycie i zrobicie pesto albo po prostu taką potrawkę z ryżu i o takie risotto z pokrzywy, no to tam pod wpływem temperatury już nas nie będzie parzyć, nie?
Mhm.
Właściwie tak, polecam jeszcze takie risotto, jest bardzo dobre z tymi wszystkimi nowalikami.
<laughs>
No dobra, to w takim razie dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Jesteśmy już w 11. w ogóle odcinku, to znaczy, że robimy to już przez jakiś czas i na razie się nie zniechęcamy i bardzo, bardzo, bardzo nam się to podoba. Mamy nadzieję, że Wam również.
I mam nadzieję, że właśnie będziemy kontynuować to jak najdłużej i że z nami zostaniecie i będzie Was też coraz więcej. Także
Do usłyszenia.
do usłyszenia.
Prezentowane przez nas treści nie stanowią porady medycznej, diagnozy ani leczenia, mają wyłącznie charakter informacyjny i nie zastępują porady lekarskiej.